A teraz pan Korwin-Mikke.
Proszę Państwa, oglądamy w tej chwili dziwny spektakl, mianowicie rząd polski wydał dziwną ustawę chroniącą godność Polski i o dziwo jeszcze dziwniej zareagował rząd Izraela, protestując przeciwko temu, że rząd polski nie życzy sobie, żeby o nim źle mówić. Mówi się o tym, że jest to przygrywka do tego, żeby rząd Izraela domagał się od Polski odszkodowań za mienie pozostawione przez, przez Żydów, którzy zmarli bezpotomnie w wyniku działań niemieckich. Otóż chciałem zwrócić uwagę, że to żądanie, które jest wielokrotnie formułowane, jest całkowicie skrajnym nacjonalizmem, ponieważ pomordowani za okupacji przez Niemców Żydzi byli obywatelami Rzeczypospolitej Polskiej, a nie Izraela, którego wtedy nie było. Dlatego ja tylko chcę jedną rzecz podkreślić, że kto popiera tego typu żądania, popiera skrajny, absolutny nacjonalizm nieznany w polskim prawie, w prawie europejskim. Dziękuję za uwagę.